Cześć, z tej strony Krzysiek, K M Programs. Jak zawsze serdecznie zapraszam Was na kolejne spotkanie, na którym wyjaśnię Wam, po co i jak używać instrukcji Switch. Przechodzimy do kodu. Przygotowałem bardzo prosty przykład. Zadaniem tej małej aplikacji jest wybranie jednej z trzech opcji, którą mamy w menu. To jest menu, opcja jeden, opcja dwa, opcja trzy. No, nazwałem je opcja jeden, opcja dwa i opcja trzy, ponieważ nasze menu nie ma większego celu. A następnie prosimy użytkownika o to, żeby podał jedną z tych opcji, numer jednej z tych opcji i na podstawie tego numeru zostaną wykonane pewne akcje. Na potrzeby tego spotkania zakładamy, że użytkownik podaje zawsze liczbę, nie zajmujemy się walidacją danych, o tym kiedy indziej, oraz że będzie to liczba jedna z tych trzech, ale też nie wykluczamy sytuacji, że może podać jakąś inną, na przykład pięć. Jak możemy obsłużyć wybór użytkownika? Czyli użytkownik wpisuje liczbę, prawdopodobnie będzie to liczba jedna z tych trzech, ale tak jak powiedziałem, może wpisać również jakąś inną. Jak obsłużyć, jak sprawdzić, którą liczbę wpisał, a następnie wykonać odpowiednią operację. Pierwszy ze sposobów, znany Wam z poprzednich nagrań, to if, else if, czyli instrukcja, w której najpierw sprawdzamy, czy opcja jest jeden, potem jeżeli to nie jest ta opcja, to sprawdzamy, czy opcja jest dwa i tak dalej. Jeżeli to nie jest żadna z trzech opcji, to wypisujemy nie ma takiej opcji. I w przypadku y, znalezienia, wyznaczenia, y, która to jest opcja, wykonujemy odpowiednią operację. No u nas jest to proste wypisanie komunikatu. To, co teraz tutaj zobaczyliście, czyli zastosowanie instrukcji if, else if, jest ok. No działa, tak? Mamy warunek rozłączny, no bo jeżeli opcja jest jedynką, to nie może być dwójką czy trójką, ale to nie jest do końca elegancki sposób, ponieważ tutaj mamy kolejny rodzaj warunku, czy też kolejną możliwość wyboru. Wybieramy tu jeden z. Opcję jedną z. Jeżeli mamy wybrać jeden z, jeden z dziesięciu, jedna z opcji, jeden z czegoś tam, wtedy wygodniej użyć instrukcji switch. Czyli if else if jest ok, nic się nie dzieje, działa. Zobaczcie zresztą, albo uruchomię teraz, bo zakomentowałem resztę, żebyśmy mogli sobie po kolei to wszystko przeanalizować. Zróbmy faktycznie wersję z ifem, odpalam kod, zobaczcie, podaję sobie na przykład dwa, jest ok, uruchommy kod ponownie, podajmy na przykład trzydzieści trzy, nie ma takiej opcji, no i też się zgadza, więc jest ok, działa, ale po prostu można lepiej, można ładniej, można bardziej elegancko. Wersja numer dwa to jest właśnie switch. To jest to właśnie bardziej elegancko.
Zobaczmy, jak działa switch. Switch to jest konstrukcja, która w okrągłych nawiasach przyjmuje zmienną int, w tym przypadku jest to opcja, to znaczy może przyjmować również inne e, zmienne innych typów, ale dzisiaj będzie to zmienna typu int. E, I na podstawie wartości tej zmiennej, czyli tego, co tu wpisał użytkownik. Jeżeli to będzie na przykład wartość jeden, to wykona to, co jest pod sekcją case jeden, czyli wypisze faktycznie opcję jeden. Jeżeli to będzie e, opcja równa się dwa, to wtedy wypiszę Wam to, co jest pod sekcją case dwa, czyli mamy opcja dwa i tak dalej. Jeżeli opcja będzie mieć wartość inną niż te, które tutaj wyspecyfikowaliśmy po case'ach, wtedy będzie to e, opcja default, wykona się opcja default. Czyli jeżeli podajesz opcję jeden, dwa, trzy, to masz to, co jest pod tymi tu case'ami, a jeżeli opcję podasz na przykład sto, to w tym momencie wyświetli nam nie ma takiej opcji. Zobaczmy, czy to działa. Więc ponownie wybierz opcję, no to niech będzie jeden. No nie do końca. Jest opcja jeden, ale pokazało się więcej tych komunikatów. O co chodzi? Zobaczmy, co się stanie, kiedy na przykład wpiszę opcję dwa. Ponownie, no niby idzie do case dwa, wypisuje nam opcja dwa, ale wypisuje również wszystko, co jest poniżej. Czyli switch tak działa. Troszeczkę Was okłamałem, żeby przejść płynnie do ifa. Natomiast switch tak ma, że w momencie, kiedy opcja jest na przykład jeden, to on owszem skoczy do case jeden, ale wykona wszystko od case jeden w dół. Jeżeli opcja będzie dwa, to znowu skoczy do case dwa, ale wszystko od tego case dwa w dół zostanie wykonane. To dzisiaj wygląda źle, no bo my chcemy jeden z, my chcemy, że jak jest opcja dwa, to ma być opcja dwa i koniec, ale i takie zachowanie switcha ma swoje wykorzystanie. Więc nie możemy od razu na początek stwierdzić, o, ale ten switch jest zły. Nie, po prostu switch taki ma, takie ma zachowanie, ponieważ niekiedy się ono przydaje. Na naszych spotkaniach podczas kursu na pewno i takie wykorzystanie zobaczycie. Natomiast na dzień dzisiejszy interesuje nas coś innego. Na dzień dzisiejszy interesuje nas, żeby po wybraniu opcji jeden wykonało się tylko to, co jest pod case'em jeden i tak dalej. W związku z czym musimy użyć kolejną instrukcję. Na koniec każdej sekcji case stawiamy breaka. No, darowałem sobie to w default, ponieważ default jest ostatnim, e, ostatnią sekcją instrukcji switch, więc tak czy siak, jeżeli to będzie ta sekcja, to ona się wykona i nic więcej po niej już nie ma. Natomiast jeżeli teraz na przykład wykona Wam się, ktoś poda opcję jeden i wykona Wam się case jeden, to dzięki breakowi switch natychmiastowo przerwie swoje wykonywanie i nie pójdzie dalej. Czyli zastosowanie break na końcu każdej sekcji case jeden, case dwa, case trzy powoduje, że jeżeli opcja na przykład jest dwa, wskakujemy do tej danej sekcji, wykonujemy, co w niej jest i trafiając na breaka, kończymy wykonywanie switcha. I to jest to, czego oczekujemy w tym konkretnym przykładzie. Zobaczmy, czy to działa. Spójrzcie na konsolę, wybierz opcję dwa. Widzicie? Teraz mamy już tylko i wyłącznie opcję dwa.
Także to jest wersja switcha pierwsza, ale w nowszych wersjach Java weszła kolejna wersja switcha, tak zwany switch expression, która pozwala nam skrócić kod. Pozwala nam pozbyć się tego, no co by nie patrzeć, denerwującego i niewygodnego breaka. Pozwala Wam zapisać to samo, co my tu mamy, jeszcze prościej, jeszcze łatwiej. Zobaczcie na ten zapis. Również jest switch opcja, mamy case'y, ale zaraz po case'ach piszemy strzałkę. I po strzałce co chcemy zrobić? To może być zarówno jedna instrukcja, ale jeżeli macie ochotę na wykonanie większej ilości instrukcji, po prostu umieszczacie to w klamerkach i ciągle nam zadziała. Nie musimy pisać już breaka, po prostu skrócono ten zapis. Zobaczmy, czy teraz wszystko działa. Dajmy na to dwa, znowu jest opcja dwa. Dajmy na to no, jeden. I już tak, żeby tradycji stało się zadość, dajmy jakąś całkiem inną liczbę, czyli trzydzieści trzy na przykład i nie ma takiej opcji, widzicie? Dlatego, no oczywiście, jeżeli tylko używacie nowszych wersji Javy, a wypadałoby już, to nie używajcie starego switcha, tylko myślcie już o nowym switchu. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej przykładów z tymi wszystkimi instrukcjami, które dzisiaj pokazałem, jeżeli chcecie zobaczyć, jakie jeszcze inne możliwości ma ten nasz nowy switch, serdecznie zapraszam na moją stronę. Na dzień dzisiejszy to tyle. Dziękuję, do usłyszenia, trzymajcie się, cześć.